Siemanko robaczki, z tej strony Nuchu z kanału Instytut TZT. A Plague Tale Innocence, rozdział 3. Jedziemy. Odwet. W ostatnim odcinku udało nam się uciec przed goniącym nas całym Podlasiem właściwie. No i tutaj jesteśmy już we wnętrzu tego kościoła. Tutaj mamy drabinę, jakąś interakcję.
Could be our way out.
No to jeszcze zerknijmy najpierw tutaj, czy może coś tutaj jest.
Whoa. Why are there candles?
The candles are to show that you're thinking of someone.
Oh, can I light one?
If you want to, don't burn yourself.
Thank you.
No, poradzi sobie. Poradził sobie.
For Mummy and Daddy.
Watch over them.
Super. Dobrze, nasza interakcja z naszym bratem robi się coraz, coraz lepsza.
It's funny, the sound here.
Tutaj mamy
There's an echo.
Hello!
siarkę, patrzcie.
Hugo, there might be people here.
Jeszcze chyba do tej pory nie mieliśmy.
Oh.
Zerknijmy sobie, bo to jest tak, w ulepszeniach mamy faktycznie tak, to jest ta siarka, widzicie, potrzebna jest tutaj do na przykład rozwinięcia naszej kieszeni. No dobra, na razie sobie zbieramy to wszystko, co nam wpadnie. Później trafimy może na jakiś warsztat. Tutaj mamy alkohol, ale to podejrzewam nie jest taki do picia, tylko raczej chyba do zrobienia jakichś rzeczy. Tutaj co mamy?
Forgive me for the evil I have just committed. I never...
Amicia, you're really squeezing me.
Sorry.
Okej, fajna to interakcja była. Tutaj jeszcze coś mamy. Mamy też coś, patrzcie.
Oh, a necklace.
Różaniec.
It's a rosary.
What's it for?
Praying.
Can I use it to talk to Mummy and Daddy?
We'll do it together.
O, słyszeliście. Dobrze, zobaczmy sobie faktycznie. Tak, jest tutaj różaniec. Wydaje mi się, że coś pominęliśmy, no ale Można sobie później powtarzać rozdziały, żeby sobie wszystko zdobyć. No mnie się akurat nie udało w tym pierwszym rozdziale z tego znaleźć. Podejrzewam, że to jest chyba jakoś chronologicznie.
Climb up.
I hope it doesn't break like the other one.
It won't, Hugo. Trust me.
Dobra, tutaj Hugo też gdzieś poszedł.
Amicia, there's someone there.
Children, what are you doing here?
O.
Father, we need help.
Leave! It's dangerous! You have no business being here!
Wait, please, it's important. We should go and talk to him.
Dobra, idziemy za tym ojczulkiem. To znaczy tak mi się wydaje, że za nim idziemy. No bo tam zejść na razie na dół nie możemy.
Is he the one who knows where Laurentius is?
It has to be him. It has to.
Może tutaj jest jedyne tylko jakieś przejście.
Oh, they've broken everything.
What's going on here?
Perhaps they're building bigger beds?
I don't think that's it.
Tu chyba ta inkwizycja też zajrzała, coś mi się zdaje. Tu mamy też kolejny materiał do kraftowania. Tutaj też coś mamy, mamy siarkę. No i co, zeszliśmy tutaj na dół.
I know that smell.
Coś tutaj jeszcze jest. Też mamy materiał.
Medicinal herbs. The monks must have put them in the water to purify themselves.
A tutaj w tych kadziach są zioła.
Mother used to do the same.
Okej. Tu coś mamy. Mamy ten alkohol. Trzeba to wszystko zbierać. Tutaj też coś mamy. Mamy skórę. Może tu jeszcze coś znajdziemy. Tutaj też już nie ma nic. Tak więc idziemy tutaj. Wychodzimy chyba na ten dziedziniec, który widzieliśmy z góry. Chyba tak. To jeszcze obejdziemy go sobie dookoła. Może tutaj też coś znajdziemy. Tam się coś świeci. Tak jest. Saletra. O.
Flowers. They're so pretty.
Pobiegł gdzieś. No tak, była mowa o tym, że on się bardzo interesuje kwiatuszkami.
They're carnations. We had some in my herbarium, but those ones are prettier.
Goździki.
Hugo, we have to keep moving.
Wait, wait, come here.
What?
It will protect you, and is pretty too.
Oh, all right.
Now we can go.
Super.
Thank you, Hugo.
You're welcome.
Więc dostaliśmy goździk i wygląda na to, że to jest jedno z kolejnych rzeczy, które mamy znaleźć. Patrzcie, jest 13 kwiatków do zebrania. No na razie mamy pierwszy.
Dobra, to czyli idziemy za tym ojczulkiem. Gdzieś on poszedł. Tu mamy parę rzeczy. Tu mamy uzupełnienie arsenału. Tu jeszcze zerknijmy. O, proszę bardzo. Jest lina, sznurek, przepraszam. O, sznurek to jest, a nie lina. I siarka. No dobrze, czyli teraz tylko tutaj. Tu możemy? Nie. No to idziemy sobie. Tutaj też nie możemy, nie możemy. To czyli idziemy tutaj. Jest ten ojczulek. Jeszcze zerknijmy, zanim on sobie tam coś... A nie, już się nie da. Wysłuchajmy.
Father,
You again. I told you to leave.
just a moment, just a...
You have no idea. Leave while you still can.
Please, someone has to help us. Do it for him at least.
The Robert de Rune coat of arms.
We are his children. We are looking for Laurentius, the doctor. Do you know him?
Yes, yes, I know him. And I know he used to look after your family. He spoke of you. I am Father Thomas. Your presence here is not a good sign.
The Inquisition. They came and they...
I can imagine. But what is happening here is far worse. You must leave immediately, or you will die.
Father, the villagers wanted to kill us.
Oh, they're mad, they're mad. Oh, Laurentius, Laurentius. No, I cannot leave the church, but an exit through the crypt of the Three Saints. It may not be too late. I shall try to put you on the path to Laurentius's farm, but after that, may God watch over you.
No dobra, no to wskaż tą drogę. My sobie już jakoś poradzimy.
All seems calm for the moment. Come. Above all, be sure to stay in the light.
Father, why are there crosses on the village doors? Is it really the plague?
It started with bites during the night. Then the sickness spread.
Mhm.
First in families, then to everyone. Fever, boils. People started dying. And when we finally found out where it came from,
Jak ktoś jest ciekawy,
it was already too late.
And where did it come from?
zapraszam, można sobie nawet na Wikipedii poczytać. Warto wiedzieć o czarnej zarazie, co to było tak naprawdę i dlaczego ludzie umierali.
We're nearly there.
No słuchajcie, według różnych szacunków prawie 200 milionów ludzi, około 200 milionów ludzi w samej tylko Europie, w tych właściwie w tej trzeciej fazie, pierwszej, drugiej, trzeciej fazie, bo to zaczęło się w Marsylii, wiadomo, i to się rozprzestrzeniło bardzo szybko po całej Europie. Według szacunków zginęło prawie 200 milionów ludzi, więc to naprawdę był okropny pomór.
Brother Morel should be here. We are the last two remaining.
I wiemy też, że choroba najprawdopodobniej była rozprzestrzeniana przez szczury, a właściwie nie przez szczury, a pchły, które były pasożytami na ich skórze, które żerowały na ich skórze i to one właśnie przenosiły tę chorobę najpierw na szczury, a no później wiadomo na ludzi.
Brother Morel, stay here. Brother Morel. Brother?
No zobaczmy, co tutaj się dzieje. Hugo coś nie swój.
What is the matter? Father?
Oho, coś się dzieje. O, wspaniale. Wszystkie światła pogasły.
No.
No!
No i są, słuchajcie.
Quick! The light!
Father, no!
The light!
Ale one, jak widzicie, to nie są takie zwykłe szczury. One też chyba już oszalały. No i oto pierwsze spotkanie. Twórcy chwalili się nieprawdopodobnie, że potrafili ogarnąć. Zresztą sami zobaczcie, ile tutaj ich jest.
You must stay close to me.
Ate him, Amicia! They ate him!
I mamy uciec szczurom.
Where did they come from?
Sami zobaczcie, one tylko właściwie...
How can there be so many of them?
One boją się światła, to zrozumiałe, więc my możemy sobie... Patrzcie na tego ojczulka, jak go szybko załatwiły. To samo widzieliśmy na samym początku gry, kiedy tego dzika próbowaliśmy gonić i on tak samo wyglądał właściwie po paru sekundach, także to niby, że są szczury, ale one jakieś dziwne.
The light! They're scared of the light!
Ja tam akurat się nie boję, ale wiem, że są wśród nas <laughs> ludzie, którzy boją się tych gryzoni.
There are too many of them! They're everywhere!
Aczkolwiek naprawdę musicie przyznać, że twórcom w świetny sposób udało się uchwycić ten moment właśnie, kiedy jest tych szczurów naprawdę bardzo dużo na ekranie i zobaczcie,
It's a nightmare!
We have to get back outside, Amicia!
że to się nic nie dławi, wszystko super działa.
I know! Keep moving!
O, a tego? A, trochę też go zjedli.
A monk. The other brother.
Uff. To drugi brat, okej.
We're going to have to climb up. I'll have to put the torch down.
Pochodnią w dłoni nie możesz pokonywać przeszkód.
No, please!
Dobrze, czyli co? Musimy ją tutaj postawić.
Calm down. There's a torch holder. We'll still have light.
Teraz
But then what?
We'll find something.
braciszka przez ściankę. Cyk. No dobra, i musimy coś pobrać. Da się to wziąć? Nie da się, ale tu na szczęście coś innego chyba mamy.
I don't understand why there are so many of them.
Mamy tutaj patyk i musimy sobie go tutaj podpalić.
Fire. We need some fire. The wood will burn quickly.
Okej, patyki palą się szybko, a więc dobra, ruszamy, nie
We have to hurry.
Go away!
marudzimy.
You, go away!
Czy zdążymy?
Calm down, Hugo. The light will protect us, all right?
All right.
Tak, tak, pamiętajmy, że światło nas chroni, nie musimy się bać.
So that's their plague. Rats.
No dobra, patyk nam się palił, ale udało nam się tutaj wejść na górę.
The priest spoke of a way out, through the crypt.
Amicia, the three statues!
The crypt of the Three Saints.
Ucieknij szczurom, to cały czas
It's the exit the father spoke of. Oh, we have to find another way.
jest nasze główne zadanie. Tutaj jeszcze coś mamy. Fajnie, słuchajcie, że twórcy co chwilę podrzucają nam właściwie jakąś nową mechanikę. Trudno tutaj się nudzić. Tu możemy sobie przejść.
Come on, I'll help you.
Yes. <clears throat>
Co my tutaj mamy dalej? No i co? Tutaj coś możemy zrobić. Tu posypane solą chyba. Tutaj coś mamy. Co to jest?
Up there, Amicia.
Aha, kamienie tylko.
I should be able to knock it down.
Na co mamy patrzeć? Aha, tutaj. Okej. Dobra, czyli tutaj zrobiło się
They've eaten them all.
Try not to look.
światełko, możemy spokojnie przebiec.
We can't do anything for them now.
It's horrible.
Tu mamy całe.
I know. Come on.
A tutaj coś jest. Tu możemy sobie jeszcze wejść na górę.
You go first.
All right.
Zobaczmy, co tutaj jest na górze. Może coś tutaj znajdziemy sobie. Może jakiś sekret? Tutaj coś jest. Tu jest saletra. Przyda się. Jest i skóra, ale jeszcze coś tutaj mamy. Nie, nic więcej tutaj nie mamy, więc to były tylko zasoby. No i tutaj musimy dołem się na pewno przedostać. Zaraz zobaczymy. Jakiś sposób na pewno się znajdzie. Tutaj, aha, uzupełniamy tylko amunicję. Tu nic więcej już nie mamy. To musimy sobie zejść na dół.
Follow me.
Uh-huh.
Dobra, Hugo, chodź tutaj za mną.
Dobra, tu jest światło, więc nam nic nie grozi. Tutaj były jakieś drzwi, ale są zamknięte. Nic nie możemy zrobić. No a tutaj? A tutaj coś możemy? Nie, patrzcie, no to czyli jednak trzeba było tak czy siak chyba wejść.
Go on, climb up.
Of course.
Tak jak rozumiem. Czyli my coś tutaj musimy strącić. Nie ma wyjścia. Moim zdaniem to. Aha.
Right, we'll pass at the same time.
Dobra, zaraz zobaczymy.
This way, come on.
Ja już z góry chyba mniej więcej widziałem, co tu będziemy musieli zrobić.
Yes.
Dobra, Hugo, łap się za rękę i czekamy jeszcze raz, jak tu przyleci sobie w tą stronę do nas to światło. O, i teraz.
They're making too much noise.
O właśnie.
Too much noise.
Hugo, calm down.
Hugo, tak, no na razie nie marudź, spokojnie. Siostra wie, co robi. O, mamy warsztat. Mamy również i narzędzia. I teraz możemy sobie zupgrade'ować. Ja uważam, że powinniśmy sobie zupgrade'ować kieszeń na początek, żebyśmy mogli więcej tych rzeczy zbierać, bo tak naprawdę tutaj, no to i tak zresztą zobaczcie, teraz dopiero zerknąłem, że nic innego i tak nie możemy więcej, możemy tylko sobie kieszeń w tej chwili ulepszyć. Ok, więc na pewno będziemy mogli już nie 8, a 16 materiałów każdego rodzaju, a więc dwa razy tyle, no więc super.
Not bad. Not bad at all. No rats. Oh no, no!
The light! Into the light, quickly!
Ale jakie w ogóle nie na żartę w ogóle te szczury.
I don't see any torches. How can we... What are we going to do?
Chodź tutaj do światła. Tu nam nic nie zrobią. Tutaj, o, jest tutaj coś do rozwalenia. Co to jest?
That seems to keep them busy.
Are you sure?
Another ham should be enough.
Tu jeszcze jest jedno. Aha, dobra.
Come on.
No to szybko. Zajęły się jakąś przynętą. Tu jeszcze coś jest. Zbieramy i idziemy. Dawaj, Hugo. Dobra.
Down there! The three saints!
Tam byliśmy. A tu z tej strony.
We're getting closer to the way out.
A, tu jest to miejsce, gdzie mamy się udać. Dobra, czyli jesteśmy bliżej.
All right, let's be careful.
No dobra, teraz tutaj. Co my mamy tutaj zrobić? Zaraz zobaczymy. Tutaj coś mamy. Tu jest alkohol. I co? Możemy na stół chyba wejść. Tak nam gra podpowiada. Dobra.
We'll be safe if we go that way.
No dobra, no to idźmy na razie tędy. Tam się świecą różne rzeczy, ale na razie tu nic nie widzę, co moglibyśmy, nie wiem, podrzucić, cokolwiek zrobić. Jeszcze na razie nie widzę.
Don't fall. Don't fall.
We won't fall. Hold my hand tight.
Tu jest jedna jakaś przynęta. Tu mamy też coś, ale...
That torch!
There's a hole in the grating.
I'll lift this up. Can you get the torch?
No przełaź, Hugo!
Yes.
It's heavy. Hugo, hurry up! Come on! Oh, no!
Are you all right?
Yes, stay where you are. The ground is rotten.
Amicia, how am I going to get back?
We'll find a way, don't worry. As long as you have the torch, you'll be safe.
But what about you?
We'll move together.
No.
That way, the light coming through the grating will protect me too. Ready?
Ready?
Here we go then. Slowly. Very good.
Look, there's a hole. Do you want the torch?
Yes, there are too many rats on my side.
Okej.
But where can I get through?
The hole behind you. That's the only way I can see. Go through there and I'll meet you on the other side.
Are you sure?
Just stop if you see rats. I'll be with you very quickly.
Mhm.
All right, but please hurry.
Tutaj jeszcze było parę gratów, które chciałem wziąć, bo tam mi się wcześniej świeciły. Tu jeszcze zerkniemy sobie, jak teraz mamy taką możliwość. Co tutaj się dzieje? Przyjemne rzeczywiście tutaj są widoki. Ale chyba nic tutaj więcej już nie ma. Więc nie pozostało nic innego, tylko faktycznie tutaj chyba tylko tu włożymy tą pochodnię, a sami przeskoczymy. Dobra, w porządku. Widzę światło dzienne.
Quick now.
Amicia, come quickly!
O Boże, co ten Hugo znowu?
Hugo! What's going on? Hugo! Talk to me! Come on! Come on!
Tu jest coś, okej. Czyli tu możemy gdzieś iść szybko, zobaczyć, co tu się dzieje. Zobaczmy. Latryny. Dobra. Chyba się uda wrócić. Dobra, spoko. Czyli idziemy tam i trzeba to podpalić, widzę. Tak mi się przynajmniej wydaje. Dobra, no to idziemy. Raczej tak. Dobra.
Amicia, up here!
Gdzie on tam jest?
Hugo, are you all right?
Tam.
There were rats. I ran to the light.
Did they bite you?
No, I found a ladder, but there are rats down there.
I'll open a way through for you. We're going to get you down from there.
Tu od razu to zrzucimy, bo mi się z daleka to świeciło.
Calm down, Amicia. He's fine. You're fine.
Tu jeszcze mamy kolejne.
Stay focused.
Dobra, jest tutaj kilka miejscówek już, gdzie możemy się jakoś mniej więcej poruszać. Tam jest jeszcze jedna. No dobra, mamy tu jakiś patyk? Jest. Patyk. To zapalmy to i pójdźmy tam. Mam nadzieję, że starczy.
These twigs burn too quickly. I won't be able to keep them back long enough.
Dobra, starczyło.
I have something for you.
Dobra, tam poszedł Hugo i zrzucił nam jeszcze jedno.
Perfect. Thank you.
Dobra, tutaj chyba nic więcej nie mamy. No to co, weźmiemy sobie patyk. Idziemy teraz do tego albo do tego, może do tego. Podpalimy i idziemy tam. To się wydaje dosyć daleko. Dobra, wystarczy, że tutaj dojdziemy.
Ready. You can come down now.
Pozbieramy sobie wszystkie te surowce.
Sorry, I shouldn't have left you alone. It's too risky.
That's all right.
No dobra, czyli co? Tutaj chyba wszystko. Mamy tu jakieś patyki, no ale to nie będziemy wracać, bo ja tam chyba wszystko już zebrałem. No to idziemy tu na górę.
Climb up.
All right.
Ja przynajmniej nie mam innego wyjścia. Coś tu mamy, tutaj coś mamy. Dobra, super.
No ale tutaj, aha, czyli tutaj już nic nie ma, musimy się mimo wszystko wrócić.
I'm going down.
Of course.
No tak, po co ten Hugo miałby w sumie złazić specjalnie na dół? Przecież to bez sensu. Dobra, weźmiemy sobie patyk. No i teraz tak, no trzeba się dostać no w tamtą strefę na pewno. No dobra, tutaj jest na razie w porządku. Tu nie musimy sobie nic robić, natomiast tu będziemy potrzebowali ten patyk zapalony, żeby przejść tam. No dobra, to idziemy. Na łóżku coś mamy. Saletrę mieliśmy, też już mamy pełny zestaw. No dobra. Czyli się udało. Mamy tutaj warsztat od razu.
The crypt! Oh, thank you. We can get out of here now.
Yes, far, far away.
Dobra, jeszcze sobie tutaj zerkniemy, co na tym warsztacie możemy sobie zrobić. Możemy sobie tak, torbę z amunicją powiększyć. Możemy sobie również wymienia kieszeń proty, zastępując ją dużym kawałkiem skóry, dzięki czemu może łatwiej umieszczać tam pociski. Co my tu jeszcze mamy? Mamy tak, torbę z amunicją, bo do tej pory możemy nosić chyba tylko 6, tak? A teraz będziemy mogli nosić 10. No dobra, to może weźmy na razie sobie amunicję.
Huh. This should make things a little easier.
Okej. No dobra, czyli teraz będziemy mogli na pewno mieć więcej. Nosić ze sobą więcej amunicji.
I'll give you a hand.
Right.
No i co? Idziemy tutaj na dół, tak?
Oh, what's that on the ground?
Znowu nasi przyjaciele tutaj są.
Should we go anyway?
Yes, we've managed to get this far.
Patrzcie, jakie oni tutaj tworzą różnego rodzaju biomy.
We'll be fine. Just stay close.
W sensie mówię o tych szczurach, jakie oni, patrzcie tutaj.
What's that stuff on the walls?
Kurde, to jest tak daleko.
I don't know.
Patrzcie, jakie przyjemne miejsce, tak jakbyśmy wchodzili do jakiegoś... Matko boska. Jakbyśmy tu, słuchajcie, do jakiegoś
They did that.
You think so?
Yes, we're in their nest.
gniazda.
So they're going to be even more angry?
To już wygląda dosyć obleśnie.
Tak, tak jakby jakieś gniazdo to było.
Amicia, you mustn't touch the walls.
Patrzcie, jak sobie zaadoptowały ładnie
Yeah. It's burning my throat.
miejscóweczkę. Dobra, podpalamy. I co tutaj mamy? Mamy tu chyba wyjście na zewnątrz jakieś.
Over there! Light! We're there! We're there, Hugo! No! Run, Hugo! Run!
Go away! Leave us alone!
Uff.
We did it. We did it. We did it. We...
Amicia, I want to see Mommy.
Trudne tematy.
I don't want her to be dead.
Hugo.
I want her to come back.
Skończyliśmy, proszę Państwa, rozdział trzeci. Tu już zaczyna się rozdział czwarty.
Amicia, so we'll never be able to go back home?
To już zobaczymy sobie w następnym odcinku. Dzięki serdeczne za oglądanie.
No. It's too dangerous.
Jeżeli materiał Wam się podobał, łapa w górę.
Are there rats there too?
Jeżeli nie, łapa w dół.
Maybe. I don't know, Hugo.
Gorąco zachęcam do subskrybowania mojego kanału i oglądania innych filmów na moim
I'm scared they'll find us when we get stuck.
We'll be safe with Laurentius.
kanale. A my widzimy się w następnych materiałach.
Come on.
Do następnego. Hej!